Cześć, siemanko. Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. E, dzisiaj mamy niedzielę, bardzo ładną pogodę. E, zbliża się... E, coś zbliża się? Jakieś święto? E, Halo, Halloween się zbliża.
Halloween.
E, I z tego powodu wyruszamy na małą wycieczkę i zaraz Wam pokażemy gdzie. Zapraszam na film.
Jamendo dot com.
Dobra, słuchajcie, mamy... Co my tu mamy? trzydzieści dwie minuty, dwadzieścia jeden mil do celu. Ale na razie Wam nie powiem, gdzie jedziemy. Ale gorąco. Termometr wskazuje tylko trzynaście stopni, ale słuchajcie, w samochodzie i na słońcu to jest masakra. Jest jak w szklarni. Bomblik w dobrym humorze. Ciśniemy tam na estery, to pokażę Wam gościa naszego. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy niedaleko. Zostało trzy, no ponad trzy i pół mili. I patrzcie, jaka droga tu się robi, jak zjeżdżamy z autostrady. Nieźle, co? O, będą to mijanki fajne. Typowa angielska droga na village. <laughs> No, coraz węziej, słuchajcie, się robi. O, uwaga, kuń. No, takie drogi jak w Polsce trochę, tylko w Polsce nie ma takich płotów wokół drogi na poboczach. A tutaj właśnie jest tak, że obrośnięte są te żywopłoty wszędzie. O, aż tak fajny klimacik. Yy, jesienny i wioskowy. Super. No nieźle, nieźle. Ja nagrałem wam przed chwilą mijanki. A jeden musi stać, a drugi jechać, bo inaczej nie ma takiej <laughs> opcji, żeby tutaj się minąć. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, bo jedziemy pod słońce. I nagrywam pod słońce, także. No, patrzcie, teraz wam pokażę, nie?
O, no dlaczego nie jedziesz, chłopie, no?
On nie jedzie.
O Jezu, no. Chciała być bardzo miła, no. Pani i ten. O, widzicie, to takie są, takie są właśnie mijaneczki.
On teraz tam jedzie.
I jedziemy dalej. Dobra, słuchajcie, muszę się skupić na drodze, bo tutaj jest dosyć wąsko. A my już za chwilkę dojeżdżamy. Dwie i pół mili. A już fajnie, już jest village, no już są wioski. Ale tu błoto, masakra.
Nie, nie.
A. O, <laughs> taki jest dojazd na, dojazd na wieś w Anglii, nie? Masakra. O, to są, tu są farmy po lewej.
Droga na jedno auto.
Mhm. Farmy, fajnie, tu po prawej też, tylko przez te płoty zielone nic nie widać, nie?
Jeden samochód, słuchajcie. Masakra.
O, że krówki tutaj, ferma. Dobrze, że mamy jeepa. <laughs> To może wyjeździć po tych village, o, następna mijanka. A nie, tutaj jest jakiś domek na village. O. Mały już ma dość. Idziemy, to idziemy. Mam nadzieję, że wszyscy nie jadą tam, gdzie my. Na szczęście nie, my jedziemy prosto. Dobra, słuchajcie. Po małych perturbacjach dotarliśmy na miejsce, a może tutaj po prostu.
Okej, jesteśmy na miejscu. Zobaczymy zaraz chwila prawdy, czy nas wpuszczą, czy nie. Albo właśnie...
No już puścili, przecież to są wolne miejsca.
No tak, ale tu ci, co mają bookingi, nie? O to chodzi. E, no.
Nic nie
Mały właśnie zasypiał, ale go budzę, bo on będzie na rękach. Dobra. Także zbieramy się i idziemy.
Dobra, takie buty, słuchajcie, patrzcie, coś wam zaraz pokażę. Patrzcie tam nad tymi samochodami, nad tym co wyjeżdża, patrzcie co tam się dzieje, nie? Jakie tam jest pole. Nie wiem, czy to widać. Zaraz wam to wszystko z bliska pokażemy, w jakim my miejscu jesteśmy. Uuu, będzie się działo. Oglądajcie. A słuchajcie, jesteśmy w takim miejscu. Będziemy zbierać dynię. Masakra, patrzcie, ile to jest ludzi. I bombik. A słuchajcie, patrzcie, jakie to jest zdjęcie grupowe. <laughs> Nieźle, co? <laughs> Wszyscy zrobili sobie zdjęcie grupowe tam. A my też sobie porobiliśmy, zaraz wam powrzucamy te zdjęcia. Patrzcie, taka miejscowa. <laughs> Ile pumpkinów, masakra, co? I tam jest pole, słuchajcie, patrzcie, to co wam pokazywałem tam z samochodu, nie? Zobaczcie, jakie tam jest pole dyń. Tam jest pole dyń. Tam sobie można zabrać taczkę. Nie? To taczki sobie można wziąć, to się płaci sześć funtów akurat tutaj. I się idzie, się zbiera e, dynię. Cennik, nie wiem czy wam gdzieś mignął cennik. Jest cennik za te e, dynie, nie? No, można sobie, można sobie kupić dynię.
Może by tak chodził, to już fajnie by było.
Nie są drogie.
Ale tam dyń.
Ale słuchajcie, my z małym na rękach. Mała ma swój pojazd, patrzcie jaki. Widzisz? Z takim pojazdem. Młoda. Tu jest ten wjazd. <laughs> I lecimy, słuchajcie, na to pole. Tam zobaczcie, co się dzieje. Masakra, nie?
On by tutaj nie dał rady siedzieć. Możesz spróbować.
Weź go na chwilę, bo masakra jakaś. A, ręka mi... I co?
Chcesz bombić tu siedzieć?
I co? Ej, ty, będzie jechał w taczce? I co tam, Bąku? Smoczek, smoczek. Dawaj, matka. Dawaj, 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 dawaj.
Tak, a on do przodu nie leci.
Dawaj, dawaj. Nie. <laughs> Taki był. Jedziemy po zbierać dynię.
Bombisiu, tylko siedź. O Jezu.
Jedź, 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 on sobie daje radę. W piasku się bawi. <laughs> Synek, jak tam na wiosce jest?
Yeah!
Nieźle, dobra. Dobra, takie buty, słuchajcie, nie? Lecimy na te dynie.
O nie, tu już się zaczyna błotko.
No, a my... A, tak, nasza mamuśka jest dobrze ubrana, słuchajcie, patrzcie. Superancko, w sam raz na wieś. <laughs> A, mały jest szczęśliwy.
Się wybierze.
<laughs> Patrzcie, ale jaja. <laughs> Lecimy na pole.
Mały szczęśliwy, cały już jest brudny. O.
Co tam masz? Co tam masz?
Weź mi wyciągnij
Pierwszy raz jest w taczce.
z buzi.
Takie to jest pole dyni, słuchajcie, patrzcie. Patrzcie, ile tam jest dyni. I ludzie sobie zbierają i my też tam jedziemy zbierać. O.
You said no more.
Dobra, lecę za nimi, bo już mi uciekli. Oni są? A, tam są. Słuchajcie, ale ekstra. Trochę wieje, nie wiem, czy będzie słychać. O, taczka nam się przewaliła, co wieje, nie?
Nie no, on ryży już.
No, no tam jest, można zdjęcia sobie zrobić.
Włączasz.
I co tam? Szczęśliwy jesteś na polu dyń? Szczęśliwy na polu, tata, tata, tak, wszystkie tata.
Siadaj. Cik.
Dobra, słuchajcie, mamy takie dynie. Chyba weźmiemy wszystkie do domu. I tyle. Z naszej wizyty. Pełno ludzi, słuchajcie, rewelacyjnie, nie? Tak właśnie Angole się bawią. Super, nie? Dobra, się biorę za taczkę i spadam. Lecimy do samochodu, płacić za dynię i do domku, bo wieje.
Dobra, pumpkiny są za, e, zapakowane. Tutaj się bombiś pakuje do samochodu. Dobra, słuchajcie, i my też się pakujemy. Kurde, jesteśmy w błocie. W błocie. Ale fajnie, ciepło, ładna pogoda. Super czas, superancko, no naprawdę. Elegancko, fajnie było. Dobra, palimy furę i lecimy do domu, bo za niedługo będziemy mieli, będziemy mieli gości i już jesteśmy spóźnieni.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.